Cześć wszystkim. Ten piękny piątkowy dzionek. Mamy końcówkę marca. Jedziemy zaraz do Piotra. Działać w końcu z moim silnikiem, z moją głowicą. Jeszcze tylko tradycyjnie paczuszki przed końcem tygodnia. I bierzemy się za robotę przy silniku. Dobra, mam głowicę. Jedziemy do Piotra. Ale założę się, że jak do niego przyjadę, to będzie najpierw to co? Palniemy kawkę, nie? Pewnie palniemy. Także dzień dobry, witam Was już oficjalnie w Piotrowym garażu. A tu się dzieje, patrzcie, co tu się dzieje. Jedna lampa, druga lampa. Piotr natworzył lamp, nadrukował. Teraz trzeba będzie to gdzieś ładnie powiesić. Piotr, gdzie będziesz wieszał te lampy? Gdzie będziesz te lampy wieszał?
W salonie.
W salonie?
Tak, ale w salonie sprzedaży.
A, w salonie sprzedaży lamp?
Farb.
Farb. O, ktoś do mnie dzwoni. Szykujemy do pomiarów głowicę, składamy drugi cylinder, wkładamy zaworki i zaraz będziemy mierzyć głowicę na flowbenchu. Sprawdzimy, jaki jest przepływ na seryjnej głowicy przez kanały i zobaczymy, co da się poprawić. Kawka wypita?
Jeszcze nie. <laughs>
A, ja już wypiłem. Co to jest, Piotr, za maszyna? Powiedz w dwóch słowach, tak szybciutko.
Wiesz, że ja nie potrafię tak szybko. To jest taka maszyna do badania strat przepływu. Na podstawie informacji z tej maszyny, czyli z wyników pomiarów można określić, jaki jest potencjał głowicy, jaki jest na przykład potencjał wałka, danego zaworu, co można ewentualnie jeszcze wydusić, czy w ogóle coś się da wydusić.
Aha, no i dobra. To tyle tytułem wstępu. O samej maszynie, o jej konstrukcji, jak to jest zbudowane i tak dalej, jak mierzymy, to Piotr obiecał zrobić osobny film, który umieści na swoim kanale.
No dobra, już niech będzie.
Piotr Małyniak na YouTubie. Moja głowica. Tutaj co mamy?
To jest adapter do otwierania zaworu. W tym przypadku, kręcąc kluczem, będę otwierał zawór o określoną wartość. Oczywiście do pomiaru wykorzystam czujnik, tak?
Zegarowy.
Mikrometryczny, no zegarowy, elektroniczny, z dokładnością do 0,01 mm.
A, elektroniczny, okej.
Tylko muszę wiedzieć, jaki fizycznie ma być maksymalny skok zaworu. To jesteś przygotowany, tak? Wiesz, jaki jest 1 w 1, 2.
Nie powiedziałeś mi, żebym takich informacji poszukał.
To trzeba znaleźć szybko w necie i będziemy porównywać to z parametrami głowicy 1.1.
Z twojej głowicy.
Przed i po.
Dobra.
Czyli zaraz znajdziemy w moim filmiku, zaraz znajdziemy te dane, które były, bo tam zrobiłem taki przebitkę.
No coś było, no.
No, to znajdziemy, porównamy z tą głowicą. Zobaczymy, co tutaj jest takiego ciekawego, że ludzie ją wymieniają w silnikach 1.1 na 1.2.
Wałek jest inny.
No to wałek jest inny, no to mamy wyższy skok zaworu i zaraz będziemy patrzeć.
No.
Wznios krzywki wałka 1,275 9,5, a ten 1,260 ma 8,8, czyli to samo jest co w seryjnym, co jest w tym 1.1.
8,8.
Ten sam wznios zaworu. Czyli to jest 60.
W 60, w tej, co jest montowana w pandach.
Tak.
Tak.
Czyli fizycznie sytuacja jest taka, że podstawowa różnica to jest przede wszystkim wznios zaworu większy o 0,7 mm.
To możemy iść dalej działać.
Mamy tą wartość, możemy iść otworzyć zawór i dmuchnąć na start 8,8. Zobaczymy, czy będzie taki sam kanał, czy będzie taki mniej więcej sam przepływ. Jak będzie taki sam przepływ, to znaczy, że spokojnie można, kurczę, ogarniać to na głowicach 1.1. Nie trzeba szukać 1.2, tylko wymieniać wtedy wałki. I tyle. I trzeba ją tylko haratnąć ją.
Ale tam coś trzeba... No właśnie, no właśnie.
No delikatnie to.
No tylko, tylko harat.
A to freza i ogień.
Dobra, idziemy.
Ustawiamy 9,5.
A, bo już przyrząd zamocowałeś.
Tak, wszystko jest.
Ale to od razu idziesz na ten?
No na maksa, bo mam tam te wyniki, tak?
Na maksa.
Może najpierw wartość 8,8 i porównamy to, jak będzie ten, jak będzie z tamtym.
Tylko że ty to przeliczasz chyba kalkulatorem swoim jakimś, nie?
Tak, tutaj generalnie jeżeli chodzi o zmianę wysokości słupa cieczy, no to generalnie później to przeliczam kalkulatorem, który jest stworzony w Excelu, w arkuszu kalkulacyjnym.
Mhm.
O.
Jest 8,8. Dobra. I teraz...
Włączymy pompę. Tutaj ustawimy wartość 31,5 cm w jedną stronę, 31,5 cm w drugą stronę i odczytamy wynik tutaj tej skali dla przepływomierza.
Mhm.
I później porównamy to ze stanem z głowicy 1.1.
Dobra, skok tutaj jest 8,8, a u mnie jest 9,5.
Tak, czyli tutaj będziemy na daną chwilę będziemy robić Będziemy robić to porównanie. Czyli seria, tutaj mamy 1,1, tutaj mamy 1,2. Na start skok 8,8, a później zrobimy drugie badanie 9,5, żebyśmy wiedzieli, jaki będzie potencjał ewentualnie przy zastosowaniu drugiego tego wałka z 1,2.
A ta wartość 80 to co to jest?
To jest ta wartość 80 mm na tej skali.
Aha.
Także startujemy.
Dobra.
Tutaj mamy teraz 31,5. No 90, no tam jest 31,5, tutaj jest 90. Wartość dla tego przy wzniosie 1,2 mamy 90. Jest to kwestia, w serii jest trochę lepiej ze względu najprawdopodobniej na trochę inną geometrię kanałów.
Czyli w serii jest trochę lepiej.
Tutaj one są szersze. To zresztą jak popatrzycie się na oryginalny kanał z 1.1, on tam jest taki przewężony i ma taką jakby większą wypustkę do wlotu wtryskiwacza. A tutaj w tym przypadku no jest to szeroko tutaj no dosyć, także jest to podyktowane właśnie, ten lepszy wynik podyktowany jest właśnie tym, że gdzieś ten kanał jest trochę szerszy.
Aha.
Teraz co robimy? Poczekamy, aż tam sobie opadnie i zmieniamy na 9,5.
I zmieniamy na...
Tyle, ile jest wznios w 1,2.
Tak, tyle co krzywka daje.
9,5.
No, czasem jest tak, że trzeba badanko powtórzyć, dlatego wracamy na 8,8 wznios z zaworu, czyli to, co ma 1,1 w serii. Jeszcze raz dmuchniemy to.
Czy jest podejrzenie, że po prostu był układ zapowietrzony i dlatego.
Pomiarowy.
Dobra.
No. Dobra.
8,8.
Dmuchaj pan. No dobra.
Spadł. Z różnica może jakiegoś tam 1 litra, 2 litrów. No. To tak wszyscy ciekawi, to później zobaczymy.
Czyli jednak nie 8, nie 90, a...
No zobaczymy tutaj ten, na 84. I teraz wstawiamy 9,5. 9, 47, 8, 9. No, setka to jest Fiat.
O, jest ideolo. No spadło na 49, ale to nic.
No i teraz możemy dołożyć. Czyli dokładamy tak, żeby było ten sam parametr.
Takie 89 chyba.
O
90?
Przy wzniosie 9,5 mamy wartość tą 90. Czyli śmiem twierdzić, że w tym przypadku, jeżeli nie zostaną poddane obróbce kanały, to jeżeli byśmy zastosowali wałek o jeszcze większym wzniosie, to za dużo to nic nie daje. To tutaj to nie ma co się oszukiwać. Czyli jeżeli będzie obrobiony kanał i będzie duży potencjał związany właśnie z tym, jaka będzie różnica, zaraz zobaczymy, jaki jest sam kanał, jaki ma przepływ, no to jeżeli się okaże właśnie, że ten kanał daje dużą różnicę, to wtedy połączenie tego ewentualnie z większym wzniosem ma sens. A tak montaż samego wałka nie ma sensu.
Okej.
Tutaj mamy po portingu i zamontowanym zaworze w głowicy 1.1 wartość.
Czyli to, co polepszyłeś u siebie, tak?
Tak. A tutaj mamy seryjną...
Ale serię to też sprawdzałeś, no tak, z zaworem sprawdzałeś, tak?
Tak, tak.
Mhm.
To było sprawdzane z zaworem. Bez zaworu tutaj wartość wynosiła 117.
Okej. To teraz co możemy u mnie jeszcze sprawdzić?
Możemy teraz sprawdzić, jaki będzie miał przepływ sam kanał bez zaworu, żeby ustalić, ile ten zawór hamuje.
Bez zaworu. To co my teraz robimy, Piotr?
Teraz ściągamy zawór ssący, żeby ustalić, ile sam kanał może.
No. Ile sam kanał?
Czyli tak, ile blokuje go fizycznie, tak, ile fizycznie blokuje go zawór.
Czyli ile blokuje go zawór teraz? Konstrukcja i jego geometria. Dobra, a potem wyciągamy z powrotem te zawory i głowica jedzie do demontażu prowadnicy.
Si.
Jak zdemontujemy prowadnicę, to ktoś się bierze za porting. Popatrzę w lustro i znajdę.
I tak. No, i będzie haratał.
Dobra, to w końcu się zabieram za swój silnik. Piotruś kręci śrubki. Kręć, ładnie kręć. O, to tak ładnie kręć.
Kurde, już nie jest ta sprawność, kurczę. Kiedyś to tak, nie musiałem patrzeć się w śrubę, a normalnie kręciłem, tak.
A kręciłeś, nie? A to w dużym Fiacie jak kręciłeś wydech. Rozbieramy i zaraz będziemy jeszcze dmuchać bez zaworu. A potem... Ale masz pająka wielkiego tutaj.
A to jest Franciszek.
Franciszek? Czekaj.
On tutaj już mieszka. Tylko żonie nie mów. <laughs> Mojej, kurwa.
Ja takiego Franciszka ostatnio pogoniłem ze swojego garażu. Miotłą. Ale nie padało, także przeżył.
Nie padało, przeżył.
Dobra, jedno już jest. To mamy... Który to jest zawór?
Wydechowego nie ten, wydechowego nie ściągamy.
Dobra.
Bo zamknie nam kanał, co nie?
Okej.
To jest sądz.
Czyli to do woreczka wraca.
Tak.
Daj mi to tu. Tu, o, pyk.
To lecimy sprawdzić teraz, jaka jest wartość netto.
Netto.
Czyli bez podatku od konstrukcji.
I z powrotem jesteśmy w pomieszczeniu pomiarowym.
O kurwa. Można przyjąć to 95, 96. Czyli netto, to brutto mamy. Brutto przy 9,5, a teraz sam kanał. Czyli tutaj mieliśmy tak, zawór, a tutaj mamy sam kanał.
Tyle, że z prowadnicą.
Bez zaworu.
Tak.
I tutaj mamy wartość 95, a 96. O.
No to tak dużo nie poprawia. Ten zawór...
Nie, i to jest kurczę, to jest bardzo podobna sytuacja jak w wersji 1.1. Nie, z 80 na 85 jest. Taka jest różnica.
No to podobna sytuacja. To tyle zawór zawiera po prostu.
To jest ta sama różnica. No.
No.
95, 9, to tyle zawór zabiera.
No dobra, to co teraz już? Teraz już tylko trzeba tą głowicę zabrać do...
Zabrać głowicę do wyprasowania prowadnic. No i tyle, no i działać.
I potem porting zrobić. I potem ją splanować. Nowe prowadnice, nowe zawory. I pomierzyć. Znaczy mierzyć będziemy w czasie portingu, nie?
No na bieżąco, no.
No.
Jeden zrobić wzorcowy i do tego się odnosić. No bo później największy problem jest taki, żeby utrzymać równowagę. <laughs> Bo tam jak ktoś sam skrobie sobie, kurczę, ten, że ładnie wygląda, no to dobrze, super, ładnie wygląda, ale nierówno jest.
Ale... Dobra, mamy podsumowane wymiary.
Podsumowane wymiary i pierwszy taki wniosek, który mi się nasuwa, to to, że głowica 1.1 po portingu daje więcej przy seryjnym wałku z 1.1 niż wsadzenie samej głowicy z 1.2. Jeżeli silniki mają większą moc po wsadzeniu tej głowicy niż po głowicy po portingu, to znaczy, że coś innego go trzyma. Na przykład kolektor ssący, który moglibyśmy sobie po prostu porównać też, co nie?
Bo ty masz, no masz kolektor swój z 1.1.
Mam kolektor z 1.1, a ty masz kolektor z 1.2.
No tak, bo kupiłem kompletny.
I można by było porównać te dwa kolektory. Sprawdzić, kurczę, przynajmniej na jednym kanale.
To musisz teraz adapter taki zrobić, żeby można to było zamocować tutaj na flowbenchu.
Tak. Coś mi się zdaje, że chyba taki adapter gdzieś tam jest.
No to jak masz, to ja przyniosę swój kolektor, ten amelinowy i pomierzymy, bo może to nie głowica tyle blokuje, co sam kolektor.
No, może tak być. No. Także tutaj to będziemy na pewno w tym kierunku iść, żeby ewentualnie na przyszłość dla samych siebie wiedzieć.
No dobra, to to sobie sprawdzimy. Czekaj, tutaj jeszcze pyk, pamiątkowe foto. Cześć, zasłaniasz wymiary.
Ty, no kurwa, to gorzej jest. Sama głowica daje na bank lepszy efekt po portingu 1.1 niż seryjna 1.2. Tylko kwestia tego właśnie jeszcze co fizycznie trzyma.
To wiesz, co trzeba będzie jeszcze zrobić? Pojechać na hamownię.
No.
Mamy dojście.
Póki co.
Bo coś tutaj już policzyłeś wstępnie.
Tak, mam taki przygotowany kalkulator, swego czasu go przygotowywałem. Generalnie uwzględnia on różne takie dane, chociażby ciśnienie otoczenia, temperaturę otoczenia i tutaj jak zmieniamy te parametry, dzisiaj było tam 1040 hektopaskali, to oczywiście parametry się również zmieniają, bo to jest jakby korekta. No i tutaj wprowadzam informację na koncie trzecim, przepływomierz był czwarty zastosowany, wprowadzam informację o przepływie i ten pierwszy seryjny przepływ wynosił 90 u Ciebie.
No.
To jest ta wartość w milimetrach. Tutaj mamy podaną wartość przepływu w litrach na sekundę. 46,81.
Czyli prawie 47 litrów.
47 litrów wychodzi przepływu przy seryjnym 9,5 mm otwarciu zaworu.
Mhm.
W przypadku bez zaworu to mamy 48 litr więcej jest.
48, czyli litr więcej. A u ciebie jest 100 na głowicy.
U mnie jest 100 na głowicy z tym samym zaworem po portingu.
Po portingu. I jest 49, czyli prawie... A tam było 46. No 3 litry więcej masz przepływu.
3 litry więcej mam przepływu po portingu
No zaokrąglając do 50 to masz no jakieś 8% więcej.
względem 1,2.
Nie gadam z tobą.
<laughs> Bo tutaj mam seryjnie było 80, no to mam 44.
No to ładnie. Dobra, no to dobra, no to ja wiem, co trzeba robić dalej, panie. Ha, ha, ha.
No i teraz można sobie właśnie, mając taki kalkulator, można sobie analizować bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy. Ja od kiedy, że tak powiem, zająłem się takimi badaniami, to dowiedziałem się, ile wcześniej silników spierniczyłem.
Z malucha.
<laughs> Z malucha, no.
Dobra, jest potencjał w 1.2. To znaczy na razie nie ma, bo Piotrek ma już teraz lepszy przepływ.
Mam więcej niż w 1.2 macie. Tak, panowie, wszyscy razem wzięci, którzy kurczę zakładają od razu głowicę z 1.2.
Czekaj, czekaj. Czekaj, on co mi tak on już nie mruga.
Będziemy poprawiać 1.2, zobaczymy, ile uda się uzyskać. Też jestem ciekawy.
Jak on jest ciekawy, to już wiem, kto importing zrobi. Dobra, idziemy, idziemy.
Popatrz w lustro, znajdź gościa.
No i dobra, pomiary zrobione, coś już wiemy. Wiemy, jak będziemy dalej działać z tym moim silnikiem, z tą moją głowicą. Także na pewno kilka najbliższych odcinków będzie takich mocno technicznych, skupiających się na głowicy. Wiem, że no pewnie nie wszystkim przypadnie to do gustu, że tak mocno technicznie będzie, a nie bardziej vlogowo, lifestyle'owo. Także wybaczcie, ale musimy ten temat w końcu ogarnąć. A po prostu też jesteśmy bardzo ciekawi, gdzie leży ten fenomen silników 1.2, że one mają te 20 koni więcej. Także będziemy tego dociekać, będziemy sprawdzać.
Kto jest chętny, zachęcamy do śledzenia, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A za odwiedziny dzisiaj u nas Wam bardzo serdecznie dziękujemy. Zostawcie tam, jak to mówi Odyn, pierdółki, jak chcecie, lajki, kciuki, komentarze i tak dalej. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku, a ja jadę się teraz załamać na stacji paliw, bo trzeba dziada zatankować. Także no, trzymajcie się, hej!